Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Czarno na Białych, a to jest odcinek taki wprowadzający Was do nowej serii odcinków E-Gwiazda. Słuchajcie, to będą odcinki, gdzie właśnie tu, na tej kanapie, w tym miejscu będziecie mogli spotkać się z fantastycznymi artystami, z gwiazdami scen musicalowych, z gwiazdami scen estradowych, z wokalistami, którzy w swoim życiu naprawdę już niejedno przeżyli, niejedno już przeszli i będziecie mogli trochę posłuchać o tym, kim oni są. Zauważcie, tutaj jest też tak zwany CHALLENGO-SŁÓJ. CHALLENGO-SŁÓJ polega na tym, że każda osoba, która do nas przyjdzie, każda znana nam gwiazda przyjdzie i będzie musiała najpierw wylosować specjalne zadanie, uwaga, które będzie musiała wykonywać przez cały wywiad. Nie będę Wam teraz zdradzać, co to będą za zadania, ale obiecuję, że będą to zadania dość nietypowe. <clears throat> A na sam koniec, ta oto artystka, ten oto artysta, który zasiądzie na tej kanapie, na samym końcu dla Was przygotuje niespodziankę muzyczną, czyli użyczy nam swojego głosu i w naszym czarno-białym studio zaśpiewa dla Was jakiś wspaniały cover musicalowy, a nie tylko musicalowy. Po prostu posłuchacie, jak śpiewają naprawdę fantastycznie profesjonaliści estradowi, profesjonaliści aktorzy. Będzie śmiechu co niemiara, będzie dużo fajnych, ciekawych spotkań z naprawdę ekstra wspaniałymi osobowości-, osobowościami. Nie przegapcie tych odcinków. Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej. Mam nadzieję, że tych spotkań będzie jak najdłu-, jak najwięcej. Już niedługo na kanale Czarno na Białych seria odcinków E-Gwiazda.